To są roladki, po których każdy prosi o dokładkę. Patrzcie, jak to zrobiłam.
Najpierw musimy sobie zbić kotlety, ze względu na to, że zgubiłam młotek, muszę użyć takiego. Teraz sobie posolimy nasze kotleciki, popieprzymy sobie. Najpierw daję sobie szybciutko słoninkę, daję sobie ogóreczka kiszonego, oczywiście kiszonego, bo konserwowe się nie nadają. Dodaję sobie do tego papryczkę, jeszcze troszkę, dodaję sobie cebulkę pokrojoną. Pamiętamy o słonince, a zamiast słoninki to możemy też dodać sobie boczusiu. Chodzi o to, żeby było coś, żeby było lekko tłuste, żeby nadało więcej smaku. I zawijamy sobie nasze roladki. O, cyk, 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 lecimy. I bierzemy sobie wykałaczkę i przekuwamy i mamy roladkę gotową. I tak robimy każdą następną. Obtaczamy sobie nasze roladki w mące, wrzucamy na gorącą patelnię i przypiekamy na złoty kolor. Przekładamy sobie nasze roladki do garka. Dodajemy suszoną pietruszkę, ziele angielskie, liście laurowe świeże, liście laurowe suszone i lubczyku gałązkę. Nie możemy zapomnieć o ogórku kiszonym. Zalewamy sobie to wszystko wodą i będziemy dusić około pół godziny do 45 minut, aż nasze roladki będą mięciutkie. W międzyczasie ugotujemy sobie ziemniaczki, nie zapominając o soli, i zrobimy sobie surówka z kiszonych ogórków z cebulą. Wrzucamy sobie cebulkę, łyżeczkę cukru, soli i oczywiście pieprzu. Wlewamy sobie trochę oleju i mieszamy naszą cebulkę, marynując ją. Dorzucamy sobie naszego ogórka pokrojonego. Już wymieszamy, odstawiamy do lodówki na 15 minut. Wkładamy sobie nasze roladki. Jeszcze trochę sosiku. Zobaczcie, pyszne, soczyste, z warzywkami, przepiękne roladki. Smacznego!